Że kupowanie usług doradczych w pewnym sensie od kilku lat jest czymś zupełnie nowym dla tych ludzi, którzy zajmują się zakupami. To znaczy dużo łatwiej kupować środki trwałe, dużo trudniej jest kupować usługi i jeszcze porównywać ceny usług różnych firm, które różnie te usługi świadczą według różnych standardów, różnych narzędzi, więc nie mają trudnego zadania, ale no, takie realia są, że oni tych zakupów, czyli działy zakupów, dokonują na zamówienie naszych klientów, czyli ludzi z marketingu, na przykład z marketingu. Tak.
Norbert, powiedz, a jak w ogóle oceniasz kondycję samej branży, bo stojąc na czele związku, a też prowadząc firmę, masz, powinieneś mieć doskonały przegląd tego, czy ta branża się rozwija, czy, czy utrzymuje się na, na tym samym poziomie, jak po prostu nasze koleżanki i koledzy wyglądają z, czy z tej nieco wyższej perspektywy.
Na pewno branża się rozwija, to znaczy ilość agencji jest ich coraz więcej. Myślę, że branża też ma dużo do nauczenia się, tak? Nauczenia się, dostosowania się do nowych realiów mediowych. To, jakich informacji oczekują nasi dziennikarze, na przykład z którymi pracujemy. Na pewno rola wideo. Myślę, że to nie jest, może nie tylko jest rolą organizacji branżowej, a przede wszystkim agencji, żeby rozwijać swoją ofertę jakby adekwatnie do potrzeb rynku. I niewątpliwie jest to duże wyzwanie dla samych agencji, dla branży, żebyśmy nauczyli się na przykład operować obrazem wideo. Tak?
Tak, uczymy się. A powiedz, w ramach tego obrazu wideo, kolega Szczepański, który objął, że tak powiem, prezesurę aktualnie, jest, że tak powiem, uznanym członkiem naszego środowiska, to czego należałoby mu życzyć i na co zwrócić jego uwagę?
Myślę, że zaangażować organizacje branżowe do tego, żeby aktywnie uczestniczyły we wszystkich inicjatywach związku i zgłaszały też swoje pomysły na to, co chcą, żeby związek dla nich zrobił, albo co oni, w, czy, w jakie inicjatywy oni chcieliby się angażować. To też jest tak, że organizacja branżowa robi tyle, ile chcą, żeby, ile robią jej członkowie. Tak? Jeżeli, jeżeli Jerzy, twoja agencja nie zgłasza żadnej inicjatywy, a potem mówi, że związek nic nie robi, no to, no to pytam się, co ty zrobiłeś dla branży?
Się przyczepił.
<laughs> No. Związek jest w pewnym sensie platformą do tego, żeby wspólnie działać, tak? I, i jako platforma się świetnie sprawdza, bo reprezentuje interesy wszystkich agencji i nie zawsze ty, prowadząc swoją agencję, możesz występować z, jako ta agencja, tak? Czasami właśnie związek jest potrzebny, bo po pierwsze, tak, zwiększa pole no, Reprezentuje część rynku, więc ileś agencji może podjąć działania, tym samym skutecznie tak, je, je realizować, a związek ma to umożliwić i jest po prostu, jest po prostu organizacją, która umożliwia wspólne działanie. Natomiast jeżeli członkowie nie zgłaszają własnych inicjatyw, to tym samym trudno jest oczekiwać od związku, że ten związek będzie realizował działania, które oni nie zgłaszają. I myślę, i myślę, że zaangażowanie...
Norbercie, szanowny, a, a pieniążki, dlatego że żeby to wszystko robić, są potrzebne środki finansowe i mamy taką dyskusję, która nie ma początku oraz nie ma końca, czy związek powinien za-, zarabiać pieniądze i generować zyski, czy też nie?
Ja powiem tak, związek musi zarabiać pieniądze, żeby realizować wszystkie projekty, czyli mówię tutaj o inicjatywach edukacyjnych, szkoleniowych, promowania najlepszych praktyk, czy chociażby wydawania takiego raportu. Na to są potrzebne środki i, i, i związek musi zarabiać, tak, nie tylko ze składek, zresztą związek z składki stanowią bodajże niecałe czterdzieści procent przychodu całego związku. Pozostały przychód, przychód jest generowany właśnie z P R Forum, z Złotych Spinaczy, z L S P R-u, czyli tych szkoleniowych, szkoleniowych inicjatyw. I oczywiście tak, no musimy, musimy generować przychody, żeby realizować te wszystkie działania.
Czyli zostawiłeś gospodarstwo związkowe w kondycji słabej, średniej, dobrej, bardzo dobrej. Jak oceniasz te swoje dokonania w dwóch krótkich słowach?
Po pierwsze na plusie, po drugie na plusie finansowym, tak.
Finansowym plusie, tak?
Związek przez też, też ten plus z jednej strony jest wydawany na szereg inicjatyw też nowych, bo czasami niektóre projekty wymagają inwestycji i związek ma środki do, do, do rzeczywiście inwestowania, ale przede wszystkim też nie generuje straty, bo nie może generować. Czyli nie możemy realizować więcej i wydawać więcej niż, niż mamy przychodu. Tak? W związku z tym jesteśmy na plusie.
Co jeszcze?
O kondycję finansową?
Nie, o kondycję ogólną. Czy, że tak powiem, no, jak zostawiłeś to gospodarstwo związkowe?
Branży.
Jak oceniasz jego kondycję? Już mamy
Nie tylko finansową. Bardzo dobra, przede wszystkim dobry jest skład i struktura organizacyjna związku. Mamy dyrektora, mamy dwóch, dwóch pracowników etatowych. Myślę, że biorąc pod uwagę potrzeby, tak, bo do, no, warto by zwiększyć to zatrudnienie związku, też mając na uwadze no właśnie tę, tą, tą kondycję finansową, ale w stanie bardzo dobrym jest, jest, jest organizacja, zarówno pod względem osobowym, struktury, uporządkowania wielu, wielu spraw.
ostatnie słowo, życzenie dla Grzegorza. Przesłanie dla Grzegorza. Grzegorzu,
Ja, ja powiem tak, niezależnie, niezależnie od tego, że już nie jestem w zarządzie, na pewno, na pewno będę angażował się w inicjatywy związku. I, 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 w, i zachęcam też innych członków. Tak.
Do tego, żeby aktywnie angażowali się w projekty, zgłaszali własne inicjatywy i, i, i je realizowali, tak, wspólnie z innymi.
Szanowni Państwo, no to gościliśmy u Norberta Ofmańskiego. Jak widać, jest w dobrej formie i mówi, że związek też zostawia w dobrej formie. No i cóż, do następnego razu. Bardzo dziękujemy. Do widzenia.